No cześć, witam na kanale Student nie czarodziej. I ja myślę, że temat rzutowania przekrojów, rzutowania prostokątnego to będzie wracać i wracać i wracać. Dzisiaj taki temat, który jest trochę może krokiem dalej, czyli widok pomocniczy ukośny, tak jak widać. Tak jak widać właśnie. Przypuśćmy, że mamy narysowaną taką bryłę w, w trzech rzutach i chcemy sobie narysować widok A. I ten widok A, jak widać, jest trochę tak jakby tak nie do końca prostopadle, tylko z pewnego kąta. No i tu się dopiero zaczynają schody. I pokażę Ci na takim prostym przykładzie, jak to się, jak to się je. Tak jakbyś sobie na przykład nie wyobraził, potem Ci pokażę, jak ta bryła wygląda, ale jakbyś sobie nie, nie wyobraził w żaden sposób na samym początku, jak musi wyglądać, jak ta bryła wygląda po prostu. Więc pierwsza sprawa jest taka, że ta, to, co widzi na przykład ta, ta strzałka, to, to gdzie pokazuje strzałka, to gdzie jest ten widok A, to tak jakby sobie wyobraził, że w tym miejscu, gdzie jest strzałka, jest oko i to oko, czy na przykład kamera, i ona pokazuje to, co widzi dosłownie. Więc to nie jest tak, że on, że on widzi tak jak na przykład pod kątem prostym byś patrzył na jakąś bryłę, tylko właśnie spod lekkiego jakiegoś innego kąta. I ten inny kąt właśnie sprawia dosyć dużą trudność. Kilka prostych kroków i będzie, później będzie łatwiej. Po pierwsze bierzemy sobie, rysujemy tak mniej więcej, żeby to było równo w miarę, linię równoległą do tej strzałki, tak żeby wiedzieć, gdzie ten kąt jest. I potem obieramy sobie dwie takie skrajne, dwa skrajne punkty, które opisują jakby wielkość tego rzutu. Czyli załóżmy od tej strony maksimum i od tej strony maksimum. To można sobie przedłużyć troszkę, żeby było bardziej, o tutaj może tak pokażę. Przedłużymy sobie. Czyli musimy wiedzieć, gdzie się mieszczą te, gdzie ta bryła się mieści, w jakiej przestrzeni. O, o, i na przykład coś takiego będzie, może trochę równo. O, w miarę równo jest. Też nie, nie chodzi o jakąś milimetrową dokładność. Yy, ważne, żeby te reguły znać. Później to, później to pójdzie z górki.
I teraz sobie, to jest, czyli to jest wymiar jakby w tym kierunku. A teraz z kolei wymiar w tym drugim kierunku, czyli głębokość. I jak widać, yy, może ja tak pokażę jeszcze, jeszcze śmieszniej. Yy, to, co my teraz zrobiliśmy, to ten wymiar, ta szerokość, to jest dokładnie równa tej szerokości. To jest oczywiste, no bo to widać, na, widać gołym okiem. Ale w drugą stronę już tak wesoło nie będzie. I żeby było wesoło, to sobie narysujemy linię prostopadłą do tych wszystkich linii równoległych w ten sposób. O. Tutaj, żeby był kąt prosty, żeby nie było, że nie widać, to tu jest kąt prosty. I teraz trzeba sobie <clears throat> wejść jakby w oczy tego oka, które jest pod tą strzałką A. I musimy sobie zmierzyć, jaki jest, jaka jest szerokość tego całego klocka. Bo to, to oko patrzy na ten klocek, tylko że spod jakiegoś takiego dziwnego kąta. I ten wymiar musimy sobie odmierzyć dokładnie tu. Dokładnie tu. No dobra, to może to zrobić bardziej dokładnie, bo trochę tak na oko może pojechałem. Załóżmy, że to jest gdzieś tak. O, gdzieś tak coś koło tego będzie. Czyli załóżmy, że to, co mi się tu udało zrobić, to... O nie tak, miało być inaczej, miało być ołówek. Yy, ten wymiar to jest ten wymiar jest dokładnie równy temu wymiarowi. Zresztą dokładnie to też tak może jest <laughs> grubsza yy, mierzone. Yy, idziemy dalej. I dalej będzie, musimy sobie charakterystyczne punkty, które tutaj są, ponownie liniami równoległymi odmierzać. Czyli teraz, o, może tak będzie prościej. Ta powierzchnia to jest ta powierzchnia. No to szukamy tej powierzchni tu. I ta powierzchnia jest dokładnie tu. Dokładnie to jest ta powierzchnia. Bo sobie to odmierzyłem. Ja to może dokładniej narysuję jeszcze. Może w kolorze bardziej zbliżonym do tego, co wcześniej. O, o.
I tak właśnie krok po kroku jedziemy. Każda ścian, po, ścianka po ściance, punkt po punkcie, szerokość po szerokości. Nie przejmować się jakimiś tam drobnymi niedokładnościami, bo to nie o to chodzi. Yy, czyli to już jest załatwione. Teraz następna, yy, następna ścianka. Yy, bierzemy sobie na przykład teraz, teraz sobie, którą sobie możemy zrobić na przykład teraz. No dobra, powiedzmy, że, że tą sobie zrobimy. Żeby to zrobić, to trzeba wziąć i z kolei sprawdzić jej szerokość. I znowu równoległa linia do wszystkich innych równoległych. Tu jakoś tak odmierzyłem. I oczywiście widać, że ona jest o połowę krótsza od tej pomarańczowej, czyli różowa jest połowę krótsza od tej pomarańczowej. Jak to widzę, to mogę sobie to wziąć i narysować. O, tak. I już są dwie, dwie ścianki na górze bryły. Ok. Yy, sprawa następna. Teraz oczywiście ta boczna powierzchnia. Tu bierzemy sobie boczną powierzchnię, odmierzamy, od, oznaczamy. Powiedzmy, że tutaj żółtym sobie oznaczymy. Yy, no ta żółta to akurat jest, o tutaj jest. Tutaj to jest ta boczna, a tu jest ta, ta boczna. Yy, no to wiadomo, że ona jest, jak ona jest tu, to tak, tutaj już mam odmierzone, tą wysokość mam odmierzoną i teraz jeszcze muszę sobie wziąć i tą wysokość. Jak widać, tu jest jakieś ścięcie i to ścięcie sobie wezmę i tu jakoś tak zaznaczę, o, w ten sposób. I teraz się dopiero wyda, jaka to jest bryła. Jak ona wygląda. Dobra. O, proszę bardzo, już mamy boczną powierzchnię, te dwie górne i od razu można sobie wziąć, oznaczyć też tą skośną. Ta skośna to jest, o tutaj. Tak jakby krok po kroku sobie jechał. Wtedy się nie można pomylić za bardzo. Bo nie ma jak. O, proszę bardzo. No dobra, i teraz co? I teraz by wypadało na przykład wziąć i sobie oznaczyć. Tu jest taka krawędź. Może takim kolorem. Tu jest taka śmieszna krawędź. Tu chodzi mi o tą krawędź. No to biorę sobie znowu, rysuję kolejną zieloną linię.
Ale rysuję tylko wtedy, kiedy potrzebuję, żeby nie było tu za dużo kresek. Czyli sobie tak, od tego jadę, jadę, jadę sobie. I będzie zielona, jak wszystkie. I wtedy już wiem, że można sobie ją tu oznakować, oznaczyć. Trochę grubsza. I od razu mi powstaje też ta boczna powierzchnia. To wszystko jest jakby w gratisie, się udaje zrobić. Czyli tak, ta powierzchnia boczna, czyli ta powierzchnia tu zielonym oznaczymy. No i oczywiście to jest, to jest ta, to jest ta. Czyli już widać, że o, proszę bardzo. Czyli wszystko się opiera na rysowaniu sobie kolejnych, tych, kolejnych, kolejnych powierzchni. Teraz już się to zaczyna robić logiczne, bo yy, mogę sobie zobaczyć już dużo więcej. Yy, już dużo więcej. I teraz mogę sobie zobaczyć ten, tą z kolei poziomą dolną powierzchnię. Tutaj mi się kolory już kończą powoli. Czyli powiedzmy tą powierzchnię dolną, czyli tą powierzchnię. No to jest po prostu konsekwencja tych poprzednich kresek. To nie da się inaczej tego, tu się nie da nic zepsuć. O, tutaj oczywiście kawałek jej widać, nie całą, no bo nie da się całej, bo, bo całej nie widać, bo jest zasłonięte. No i oczywiście też ta, ta zielona, ta jasno-zielona, tu nie dokończyłem, bo o, i tak to wyszło. No i praktycznie wyszło cała, wyszła cała bryła.
Jeżeli zakupiłeś Alibre, przerobiłeś wszystkie samouczki i wydaje ci się, że już potrafisz modelować, to super trafiłeś, bo mam dla ciebie zarąbisty kurs, który wyjaśni ci pewne kruczki, gdzie możesz to robić lepiej, gdzie możesz bardziej świadomie modelować. Wbijaj w poniższy link i zapoznaj się z ofertą. Zaawansowane metody modelowania trzy D w Alibre. To coś dla ciebie.
I nawet nie znając, nie znając, jak ta bryła wygląda w praktyce, to spokojnie można sobie to narysować. Ja Ci teraz pokażę, jak ta bryła wygląda chętnie. Wezmę tutaj, wrzucę taki drobny, ręczny szkic. Już nie będę się bardzo bawił może w jakąś rysowanie w trzy D, tylko wezmę w izometrii wrzucę. Tu naprawdę wystarczy tylko Trochę treningu i przestrzeganie kilku prostych zasad. Tutaj sobie weźmiemy. Dlatego też to właśnie pokazuję tego typu reguły na takich bardzo prostych bryłach, które w zasadzie to są jakby rozwinięciem sześcianu, więc jeżeli to jest rozwinięcie sześcianu, to łatwiej jest też sobie to wyobrazić. Nie ma tu jakiegoś wielkiego, wielkiej filozofii przecież. O, to leci sobie tak, leci tak, tak. Tu jest ta cała góra. O, jakiś drobny szkic, to nie jest jakieś nie wiadomo co. To nie jest jakieś dzieło sztuki. I to po prostu samo jakby, samo z siebie jakby powstaje. O. To sobie tak leci. O, proszę bardzo. I ta bryła wygląda w ten sposób. Tutaj, tutaj mi się trochę nie, nie udało, trochę mi trochę zjechało. O. I to jest taka bryła. To jest właściwie wycięty taki jakby ceownik, tylko tu z takim, z taką fazą jeszcze. Yy, czyli jeszcze raz, bardzo ważne. Na początku, jak się na początku zrobi dobrze, to potem jest z górki. To potem nie trzeba się bardzo spinać. Jest to łatwe, tylko trzeba, yy, trzeba dostosować. Czyli tak, po pierwsze, szerokość równa tej szerokości. I temu służą te właśnie te zielone linie. I druga sprawa, to może w innym kolorze walnę, na niebiesko walnę, czyli z kolei długość równa tej długości. I potem wszystko leci z górki. I potem to jest tylko sobie jakby odkładanie, narysowanie poszczególnych tych powierzchni. Jak widzisz, nie ma tu jakiejś wielkiej filozofii. Jakby samo z siebie to wychodzi, tylko trzeba znać podstawowe jakby reguły, skąd się bierze, skąd się bierze dany rzut, nawet nie znając, jak ta bryła w całości wygląda. Myślę, że na tyle dzisiaj. Oczywiście będę wdzięczny za kolejne subskrypcje. Zapraszam na kolejne wideo i do następnego razu.